dwunastego lutego, ponownie Hala Kondratowa. Pogoda bardzo ładna. Żleb pod Kopę Kondracką, najtrudniejszy fragment podejścia. Paralotniowy zimowy Puchar Tatr. Mniej więcej połowa żlebu. Jeszcze do góry około pół godziny. Kilka godzin podchodzenia, kilka lub kilkanaście minut lotu. Mniej więcej na tym to polega. Przełęcz pod Kopą Kondracką, godzina dwunasta. Na pierwszym planie wierzchołek Kopy Kondrackiej. I ujęcie z Kopy Kondrackiej na wschód, na Tatry Wysokie. Wiatr na górze bardzo słaby, około metra, z kierunków południowych. I Krywań. I ponownie ujęcie z Kopy Kondrackiej. <clears throat> Małączniak z tyłu Krzesanica. Cel dzisiejszej wędrówki. Wierzchołek Małączniaka już na wyciągnięcie ręki. Spodziewane spotkanie.
No.
Znowuż Maciek z Krakowa, kurde, mimo trudów drogi wstał rano i, i dotarł tu do Zakopanego. <laughs>
Chciałem wstać o czwartej dwadzieścia, żeby jeszcze glajta złożyć.
Jestem aktualnie na Krzesanicy, dwa tysiące sto dwadzieścia dwa metry nad poziom morza. Z tyłu jest Małączniak. Przed chwilą stamtąd wystartował Maciek z zamiarem dolecenia do Zakopanego. Ja będę startował z okolicy tutaj wierzchołka za jakieś dziesięć piętnaście minut. Małączniak przede mną i miejsce mojego startu nieco poniżej wierzchołka Krzesanicy.
I miejsce lądowania.